Moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku serii Zagrajmy w Mass Effect 2. Słuchajcie, udało się znaleźć właśnie Mordina Solusa i ustalić, że prawdopodobnie zbieracze przygotowali zarazę, a nie worcze lub ludzie. Otrzymaliśmy również, jak widzicie, ręczko od niego działo ręczne KAT, które sobie bardzo chętnie ustawię teraz. W związku z tym w tym celu muszę przejść do stacji modyfikacji broni. I moi drodzy, w odcinku właśnie dowiedzieliśmy się, że Mordin przygotowano lekarstwo, ale musimy to odpowiednio wprowadzić do systemu kontroli środowiska, w związku z czym ruszajmy tam. To się samo nie zrobi. Pytanie do was, co myślicie o Mordinie Solusie? Jakie są wasze odczucia na temat tego Salarianina? A tymczasem kontynuujmy tutaj naszą wyprawę. O i proszę, mamy jeszcze pierwszych przeciwników, dobra. Katem w plecy. I patrzcie, jak ginie łatwo.
Szykuj się!
Uuu.
Zaciemnienie.
Kat też mocno kopie.
Potrzebujesz lekarza od oczu?
To chyba nie było do mnie zaj. Właśnie, miałem sobie zrobić ustawienie głośności dźwięków w walce. To powinien to zrobić. Ale to ten kolejny odcinek w tym układzie. Zobaczcie amnezję. Dobra, może jakieś moce tak przy okazji.
Zaciemnienie.
Co jak co, ale walą mocno. I od serca. Wstrząsowy.
Nieźle.
Nie chcę projektora jeszcze. Chcę móc ich atakować swobodnie.
Ja się tym zajmę.
Dawaj, Shepard.
Walę w nich wstrząsowy.
No, ten padł. Kroganin pójdzie w ten sposób. Kurde, nie dostał. W ostatniej chwili się zdało skitrać. A to, w czym nas strzelił, to była umiejętność specjalna rzeź. My również możemy mieć jako Shepard, ale oczywiście nie jako biotyk, a jako inna specjalizacja.
Walę w nich wstrząsowym.
Chyba jako szturmowiec. Ale nie jestem pewien. Dobra. Powoli się przebijamy. To tutaj coś jest, czy nie ma? Tu 300. Tu się tłuką.
Odkształceniem typa. No i chyba wszyscy, nie? A jednak nie. Dobra, przechodźmy dalej. Słuchajcie, w Mass Effectie naprawdę warto tutaj, w części drugiej, być dość uważnym w eksploracji, ponieważ można oczywiście zdobyć nowe wyposażenie.
Siad! Zabić tego kroganina!
Oczywiście na stałe i oczywiście za darmo. Tylko musimy być odpowiednio uważni. No i trafiaj go, szperacz. To sobie jedziesz z Kroganinem,
To ich załatwi!
a ja z ogniakiem jadę. Rzut. Macie 3 punkty niemalże. Trochę brakło, ale prawie że wstrząsowy. Ok, ma przebite zbiorniczki idealnie. A co tutaj mamy jeszcze? Mamy stację medyczną.
Walę w nich wstrząsowym!
Tej dodatkowej amunicji tutaj niczego chyba nie podniesiemy. Tutaj zostało zostawione niekoniecznie. Mielibyśmy odpowiednie znaczniki oczywiście na to, ale też lepiej się po prostu upewnić, czy czegoś nie przegapiliśmy po drodze. Tymczasem terminal bankowy tutaj mamy, zhakujmy go sobie. O, dobra. Na początku niebieskie musi być, to jest to. Teraz pomarańczowego dłużej to idzie na pomarańczowy niebieski na dole. To jest to i biały idący w dół na niebieski. Nie to. Pomyliłem się, to trochę czasu zaciłem, ale mamy to zdobyte. Gdybyśmy się z czasem nie wyrobili, to by trzeba nam po prostu spadać kredyty i byśmy mieli mniejszą nagrodę. Także o tym warto wiedzieć. Tutaj proszę jakieś drzwi. Warto by je sprawdzić.
Proszę, mówię prawdę. Pracuję w klinice Mordina. Przyszedłem wam pomóc.
Wiemy, że roznosisz wirusa zarazy. Widzieliśmy fiolki w twojej torbie.
Nie! Te fiolki zawierają lekarstwo. Proszę, musicie mi uwierzyć.
Może odetniemy ci palce. To powinno ci roz... Uwaga! Nie ruszaj się. Zrób choć krok, a zabijemy twojego kumpla.
Wiem, że się boicie. Vorchów, zarazy. Ale on nie jest niczemu winien. Jeśli roznosił wirusa, dlaczego wszedł na terytorium Vorchów? Oni są odporni.
On ma rację. To nie ma sensu.
1-0.
Jeśli uwolnimy więźnia, będziemy mogli odejść?
Macie moje słowo.
Puśćcie go. Spełniliśmy twoje życzenie, człowieku. Możemy odejść?
Tak jak się umawialiśmy.
Ludzka szlachetność. Nie miałem pojęcia, że coś takiego istnieje.
No istnieje i ma się dobrze.
Dziękuję. Myślałem, że mnie zabiją. Mordin cię przysłał, żebyś mnie znalazł?
Profesorowi przyda się teraz twoja pomoc. Ma za dużo pacjentów, a za mało ochotników.
Dobrze. Natychmiast ruszam. Jeszcze raz dziękuję. Jestem ci ogromnie wdzięczny.
Ale słuchajcie, musimy powiedzieć wprost o Mordinie, że co jak co, ale goście łeby ma. Także tutaj no naprawdę... Nie wiem, czy nie jest to jedna z najbardziej wyedukowanych postaci w historii gier, którą spotykamy.
Mamy towarzystwo.
Dobra, to nie strzelać, cholera.
Teraz mnie widzisz?
Co wy robicie? Tak troszeczkę to może było to związać lepiej, panowie i panie. Dobra, ciśniemy tego żołnierza jeszcze. Ja powiedziałem, że żołdaka, ale to by w sumie na jedno wyszło. I schodzimy głębiej w Omegę. Jakkolwiek by to nie zabrzmiało. O, tu jest fajnie. Ciężka broń od razu nas leci. Ciężki żołnierz Vorchów. Ściągniesz go, Kasumi?
Walę w nich wstrząsowym!
O, no może nie, ale za owszem. Tam jeszcze kolejny jest. Żartowniś.
Kamuflaż.
Ale okej, na każdego kozaka znajdzie się większy kozak, tak?
Mamy towarzystwo.
O. A co ja tu widzę?
I po tobie!
No nie do końca to, ale niech ci będzie. A tam jeszcze jest dolny poziom. Okej. Shepard, rzuc tam. No nie pykło. Dobra. No spokojnie i cierpliwie. To będzie kluczowe.
Teraz nie mogę.
Czy tam Kasumi nie sięgnie, szkoda. Chyba dostał. Dobra, Kasumi na żołnierza.
Wyciszę.
I ciśniemy ich.
Odpalam strzał wstrząsowy!
Jest dobrą sytuację, myślę, że lepszej może nie być.
Nadchodzą!
To są kolejni śmiałkowie. Ale to im niewiele da. To wstrząsowy.
Odpalam strzał wstrząsowy!
Świetnie. No bierzcie ich naraz kilku.
Kamuflaż.
Już bez przesady, tak? A, tam mnie atakuje jeszcze.
Oni to rozumiem.
Dobra, kolejny padł. Odkształć. Kuźwa, nie trafiliśmy. Leć tam, Kasumi.
Nie dam rady.
Co ty, za daleko?
Teraz nie.
No, tak lepiej. No to musiało go porobić. Świetnie. Dobra, stacja kontroli środowiska powinna być w pobliżu. Ale na pewno jesteśmy już bliżej niż dalej, tak? Tego jeszcze wyjaśnimy. Kasumi i Zaid.
Kamuflaż.
Synchronicznie.
To ich załatwi!
Ślicznie. To chyba już padli wszyscy. Trochę więcej ammo sobie zbierzmy. Nie chcę projektora, Shepard. Uspokój się. Na całe szczęście są jeszcze oczywiście inne bronie ciężkie, ale no myślę, że projektor jest właśnie jedną z moich mniej lubianych. Ze względu na długi czas przygotowywania do strzału, tak?
Wyciszenie.
To chyba już wszyscy padli. Ich nigdy nie było zbyt wiele z tego, co pamiętam.
To gdzieś niedaleko musimy wprowadzić lekarstwo do systemu i włączyć wentylatory.
No to się zabierajmy, Kasumi, nie sądzisz? Dobra, otwieramy drzwi.
Ty tu nie przychodź! My wyłączyli maszyny, popsuli wiatraki. Wszyscy się duszą i giną. Wtedy zbieracze dadzą nam siłę.
Czego chcą zbieracze?
Zbieracze chcą zarazy. Ty pracujesz dla doktora. Włączysz maszyny, wypuścisz lekarstwo. Prędzej cię zabijemy.
Patrz do przodu!
Och, ludzie. Boże, zlitujcie się, naprawdę, nie macie mi podjazdu.
Tak!
Trzeba myśleć, że jest inaczej. Jest paru ogniaków tutaj. Ale umówmy się, to nie będzie problem.
Cierpliwie z nimi, cierpliwie trzeba.
Odpalam strzał wstrząsowy!
Ale też nie może dać im się tutaj rozdomakować.
Shepard, ma pomieszczenie. Centralny system sterowania jest we wnęce na środku tylnej ściany. Możesz tam wprowadzić lekarstwo i włączyć ponownie systemy.
Okej, to się przyda dzięki EDI. Mamy do wentylatory z tego co widać. No dobra, włóżmy leki.
Lekarstwo na miejscu. Włącz wentylatory, to powinno wystarczyć.
Aha, kolejni. O, niby powinno, a jednak nie.
Tylko na tyle was stać!
Znalazłam panele sterujące wentylatorów. Są dwa, po przeciwnych stronach pomieszczenia, w którym jesteś.
Dobra, kolejna brońka. Ten ma już pancerz założony. A Rocky to w ogóle nie rusza. Kłopot będzie z tamtymi, bo póki co nie mogę ich zaznaczyć jeszcze. A też muszę podejść na tyle blisko, żebym mógł ich zacząć atakować, tak? Może to wystarczyło. Tu jest jakiś wesołek. No to rzut. Leci? Chyba nie. Jeszcze raz. Ślicznie. Bez to jeden z łatwiejszych osiągnięć do zrobienia. Jak jest bardzo ciężko nie zrobić podczas przechodzenia gry, tak? To prędzej czy później każdy z was musi zrobić, tak? Umówmy się. Przeciążmy ogniaka. I to powinno w kilku sięgnąć. Dobra, to może wstrząsem. Kasumi, przeciąż go. Oj, ty leniuszku. Dobra, się już jara. Tamten też. I mi to pasuje. Oj, biedni worcze, biedni. Co by ich nie mówić, może nie grzeszą inteligencją, ale no... Śmierć przez rozerwanie raczej nie jest zbyt przyjemna, tak?
Włączony. Trzeba jeszcze uruchomić drugi.
Akcja medyczna? Bierz.
Odpalam strzał wstrząsowy!
Lecimy dalej, tak? Aby tylko nie wejść na ogniaka i będzie dobrze. Ma jednak Loganina.
Cholera, tarcze padły.
No i na spokojnie ich odeprzemy z tego miejsca. Nierówność się robi. Shepard, bierz go. Atakuj. Dobra, Zaid wstał. To jest już sukces jakiś. O, jest i Kroganin. To mi się za bardzo nie podoba, ale co mogę zrobić? No nic nie zrobię. Jeden mniej. Przebijajmy się głębiej. Tu jeszcze jest obstawa. Mamy tu ogniaka na blisko. Kasumi. Świetnie, nie nawaliła. Ale tak musimy porobić. Wiecie co, w sumie zasłużyliśmy. Okej, takich nie porobimy. Może tak. O dobra, jeden strzał, jeden kill. Brzmi dobrze. Jeszcze tu Kroganin jest. Niech ginie. Oho. Jeszcze go poraziło. I dostał powalenie, tak? W efekcie. Co jak cena brońka jest naprawdę potężna i no widać, że naprawdę niemal każdego może powalić.
Oba wentylatory działają. Wracajmy do Mordina.
Załatwiliśmy ich.
Systemy kontroli środowiska włączone. Poziom wirusa w powietrzu spada. Stan pacjentów ulega poprawie. Worcze w odwrocie. Dobra robota, Shepard. Dziękuję.
Ja też dziękuję. Ci batarianie by mnie zabili. Przez chwilę myślałem, że ich zabijesz, chociaż mnie puścili.
Litościwy uczynek, ryzykowny. Ja bym ich zabił.
Profesorze, jak pan może tak mówić? Przecież jest pan lekarzem.
Można pomagać na wiele sposobów. Czasem leczę pacjentów. Czasem zabijam bandytów. Jedno i drugie to pomoc. Sprawdź stan pacjentów. Dużo pracy. Przemyśl to, co powiedziałem. Dobry chłopak, trochę naiwny. Nauczy się. Przekażę mu klinikę. Powinien sobie poradzić, skoro nie ma już worczów.
Zwalczyliśmy zarazę. Jesteś gotów do walki ze zbieraczami?
Tak, współpraca z Cerberusem nieoczekiwana. Wiele niespodzianek. Muszę dokończyć pracę w klinice. To nie potrwa długo. Spotkamy się przy twoim statku. Nie mogę się doczekać.
Wyruszamy. Spotkamy się na Normandii.
No i słuchajcie, w ten oto sposób mamy gotową Omegę całą. Poszło nam sprawnie. Naprawdę nie ma do czego tutaj się czepić. Otrzymaliśmy znowu kolejne subpierwiastki, żeby móc ich później skorzystać. Tylko tam sobie powinienem jeszcze wziąć sobie jedną znajdźkę tam w ostatnim pomieszczeniu z pierwszym generatorem, tak? Znaczy z tym pierwszym, który ma cyferkę numer 1, tam coś jest apteczka. Mogłem ją zgadnąć, ja tylko nie zrobiłem.
Witam na Normandii, profesorze. To zaszczyt gościć cię na pokładzie.
Tak, bardzo ekscytujące. Cerberus pracuje z obcymi. Niespodziewane. Człowiek iluzja rozszerza działalność? Nie skupia się na ludziach?
Jesteś dobrze poinformowany.
Rząd Salarian ma dobre kontakty. Doskonali szpiedzy. Kiedyś byłem wtajemniczony, teraz w stanie spoczynku. Wciąż słyszę to i owo. Wiem tylko, jak się nazywa. Nic o samym człowieku. Niechęć do obcych uznawana za problem.
Zbieracze porywają kolonistów z obrzeży układów Terminusa. Nie wysłano żadnych sygnałów alarmowych. Nie było oznak ataku.
Właściwie nie ma śladów, że stało się coś niezwykłego. Poza tym, że zniknęli wszyscy mężczyźni, kobiety i dzieci.
Może gaz? Nie, zbyt wolno się rozprzestrzenia. Wirus? Nie, wolniejszy niż gaz.
Nie musisz siedzieć i zgadywać. Zebraliśmy próbki z jednej z kolonii. Przeanalizuj je i spróbuj ustalić, jak zbieracze tego dokonali.
Tak, oczywiście. Analiza próbek. Potrzebuję laboratorium.
Mamy dobrze wyposażone laboratorium na pokładzie bojowym. Jeśli czegoś będzie brakować, proszę złożyć zamówienie.
Kto to pilot? Nie. Syntetyczny głos. Symulacja zabarwienia emocjonalnego? Może to... Nie. A może... Muszę zapytać. Czy to SI?
Ten statek jest wyposażony w sztuczną inteligencję.
SI na pokładzie. Obcy w załodze. Cerberus jest bardziej zdesperowany niż myślałem.
Zbieracze porwali dziesiątki tysięcy kolonistów. Zrobimy wszystko, co trzeba, żeby ich znaleźć i powstrzymać.
Tak, oczywiście. Nie można dać się porwać jak koloniści. Trzeba zidentyfikować i zneutralizować technologię. Potrzebne próbki. Którędy do laboratorium?
Proszę za mną, profesorze.
Słuchajcie, jest i on w końcu. I teraz myślę, że mogę na spokojnie wam wyjaśnić, o co tutaj właściwie chodzi z tymi pierwiastkami, tak? Dopóki nie było Modlina, laboratorium było zablokowane, niestety nie mogliśmy tutaj wejść. A tych czterech składników używamy do wszelkiego rodzaju ulepszeń. Chodźmy tutaj. Karabin szturmowy zbieraczy, wymagany iryt 5000, mamy 6500, tak? Strzelba za 2500, amunicja do ciężkiej broni. Proszę bardzo, czyli tutaj wszystkie nasze projekty błyskawic, granatniki i jej broń przyszła jeszcze.
Pancerz Inferno tak przy okazji. Może go kiedyś sobie zrobimy, może nie, zobaczymy. Tak czy tak tutaj możemy dokonywać różnego rodzaju ulepszeń. To mamy informację o ulepszeniach. My sobie przyjrzymy póki co możemy zrobić. I widać, że jest wszystko głównie za iryt w tym układzie. Ten pancerz sobie jednak zróbmy. Czemu nie? Jest odblokowany osiągnięcie naukowiec za rozpoczęcie badań. Weźmy sobie jeszcze szturmówkę zbieraczy, bardzo fajnie wygląda. I tak trochę boli mnie to, że jeżeli nie gramy żołnierzem, to nie możemy używać tych wszystkich broni, tak. Ale ja się nie będę wygłupiać, nie będę jak niektórzy twórcy robić serii z jednej gry kilkanaście razy, bazując na różnej klasie postaci i różnych broniach, bo to jest całkowicie nie bez sensu. Ja sobie jedno przejście, chętnie odsyłam na postać żołnierza lub inną z dostępną bronią, taką jak strzelby, karabiny szturmowe. No jeszcze pomówmy sobie z Kelly.
Co prawda w profilu psychologicznym Mordina była wzmianka o nadaktywności, ale on jest jak chomik, napojony kawą. Będzie bardzo produktywnym członkiem drużyny. W czym mogę panu pomóc?
Jest coś, o czym powinienem wiedzieć?
Ma pan nowe wiadomości na swoim prywatnym terminalu. Coś jeszcze, komandorze?
To wszystko.
Będę tu, gdyby czegoś pan potrzebował.
Można mieć romans z Kelly, ale jednak raczej nie będę celować w żadne romanse.
Na pańskim prywatnym terminalu jest nowa wiadomość.
Jeżeli chcecie romansu, dajcie mi znać w komentarzu. Jeżeli niczego takiego nie będzie, to uznam, że romansów nie chcecie. Czas operacyjny na to 4 odcinki, tak? 4 odcinki od tego oczywiście. Tutaj sobie jeszcze poczytajmy te wszystkie wiadomości. Statek badawczy na Hephaistos. No i to tam się będzie działo. Projektor Kaptur rozpoznawczy. O dobra. Odblokowanie badania ulepszenia stacji medycznej. Słuchajcie, jest ogólnie 7 ulepszeń. I jeżeli chodzi o statek i te ulepszenia zdobywa się wraz z postępem fabuły, ale też z stanem posiadania poszczególnych rzeczy, to potrzebujemy od zadepania platyny. Ale na szczęście twórcy przewidzieli to, że ktoś będzie chciał robić te ulepszenia, co jest również raczej niezbędne, ale w jakim celu tego dowiecie się w odpowiednim momencie. A tymczasem mamy już zaliczoną omegę, możemy teraz skupić się na innych czynnościach, tak? Możemy tutaj pobuszować w innych układach, albo też możemy tutaj sobie jeszcze zwerbować pozostałe postacie lub pomóc naszym obecnym. Słuchajcie, w tym odcinku nie będziemy niczego nowego już robić.
Ja sobie jeszcze pomyślę w sumie, co bym chciał zrobić. W tym odcinku udało nam się zwerbować Mordina Solusa i zapobiec zarazie na Omedze. Zachęcam Was do postawienia łapki w górę, do komentowania, subskrybowania oraz do klikania w opis odcinka, tam macie link na mój kanał Discord oraz Twitch. To dla Was, dzięki bardzo za uwagę. Do zobaczenia, pa pa!